Czołem! Ja jestem Sheo, a to jest Oblivion. I jeśli mnie ani jego nie znacie, to e, poznajcie i teraz. No cóż, wyszliśmy właśnie z wrót Oblivionu. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to dobrze o tym wiecie. Przeszukamy jeszcze te impy, które tutaj leżą i z tego co widzę, to na razie nikt nie ucierpiał, co jest stosunkowo dobrą, dobrą wiadomością. Pozwólcie mi ściszyć słuchawki, bo troszkę mi za głośno działają. Wejdźmy sobie w ekwipunek, bo wydaje mi się, że mogę mieć jakieś... Jakieś... A nie, jednak nie. No i myślałem, że będę miał jakiś młotek płatnerski, żeby naprawić sobie ten miecz. Ale w takim wypadku to nie wiem, co my teraz zrobimy. No nie wiem, to może skoczymy do jakiegoś miasta i sobie to naprawimy, chociaż to może nas trochę kosztować. Blisko jest Anvil. No, to jest ładny ekran ładowania, trzeba przyznać. Taki ciekawy. Jakiś, co to jest, zachód słońca, czy co to jest? I pokazuje nam Anvil, to jest też ciekawe. No, zawsze lubiłem to miasto.
Can you spare a coin?
To tutaj? Chyba tutaj. Tak, to jest kuźnia tych Morwainów całych, czy Morwainów, nie wiem jak to czytać. O.
Varel Morvayn.
No, witam, witam, ale nie chce mi się z tobą gadać.
Not smart to carry around broken equipment.
Boże, sto siedemnaście sztuk złota. No, człowieku, opanuj się. O matko. No dobra. Się strasznie widzę, że zjechaliśmy. Sprzedamy mu może coś.
Armor, weapons, I have it all. How may I help you?
Co my tu będziemy mieli na sprzedaż? Może sprzedajmy mu te srebrne e, strzały, bo my z łuku raczej nie korzystamy. Co my jeszcze możemy sprzedać? Na pewno te kryształy dusz, bo one mi nie są potrzebne. Kość też nie wiem skąd się tutaj wzięła. To też raczej niepotrzebne. Perłę też sprzedamy. Aha, mu nie możemy sprzedać niestety żadnych zwojów i tak dalej, a zwoje by nam się akurat bardzo przydały.
Come back. Bye.
Hmm. No to skoczymy do jakiegoś sprzedawcy em, magicznych rzeczy. Tutaj jest Gildia Magów, to może ktoś taki się przy okazji tutaj znajdzie. Uuu, jakiś niesympatyczny teraz ten ekran ładowania. Z jakąś krwią, boże, brutalny. Okej, kto tu może coś sprzedawać?
Hail.
Mark go.
Coś sprzedajesz? Niestety nie. A ty?
I greet you.
Ty też nie. O Boże!
Farewell.
Imp. Okej, tego się nie spodziewałem. O!
I'm Felon.
Ty też sprzedajesz, świetnie.
I have potions and You need to make your own. What will...
To sprzedamy mu te wszystkie śmieci.
That's a fair...
Przynajmniej sprzedamy mu te mikstury, które nam się nie przydadzą. O. I zarobiliśmy sobie troszkę. A nie, jednak ta krwawa trawa nie jest zbyt dużo warta. Ale za to serce Daedry jest trochę warte, czyli warto było zbierać. Ten wosk impów też oddamy już mu. Okej, co tu jeszcze mamy? Możemy mu sprzedać. Zwoje. Gdzie mamy zwoje? On chyba zwojów nie kupuje, szkoda.
I...
Ale może ktoś jeszcze tutaj będzie, kto będzie sprzedawał te rzeczy.
You too.
No może ty.
Hello there.
A zresztą nieważne. Wystarczy nam na naprawę kirysu. Tarcza, tarczę mamy prawie naprawioną, tak więc poradzimy sobie.
Barrel...
Hop.
Armor, weapons.
Nie. Oj, pomyliłem się.
If it's broken, I can fix it.
Wszystko naprawimy. No i jesteśmy na swoim. Chyba nawet dziesięć monet do przodu. Okej, to lecimy do Kvatch. Tylko włożę sobie w rękę miecz. I lecimy do Kvatch. Oj, troszkę będziemy musieli się posiekać znowu. Ale niestety tak to jest. Oj. Dobra, pozwólcie, że zrobię zapis. Okej, i idziemy rozmawiać z kapitanem. Pewnie będzie nam wdzięczny, że uratowaliśmy tego gościa z paszczy Oblivionu.
Kvatch is...
Close the gate. I knew you could do it. This is our chance to launch a counterattack. I need you to come with us. You've got far more combat experience than these men. Are you able to join us now? I can wait, but not for long. We've got to move quickly before they have a chance to barricade the city gate.
No dobrze, to lecimy.
For Kvatch!
Za Kvatch! Lecimy! Jakie jestem odziany. A tak w miarę w porządku. Lepiej chyba niż oni, chociaż oni szybciej biegają, bo mają lżejsze zbroje. A ja mogę zrobić sobie jaja i ubrać y, zbroję z Cheydinhal. <laughs> To wygląda, że teraz w ogóle do bani, bo strażnik z Cheydinhal biegnie razem ze strażnikami z Kvatch. Nie no, biorę ten, tą ciężką zbroję, bo jest lepsza. O, świetnie. Urodzeni pod znakiem rumaka przemieszczają się szybciej. Dzięki za radę, ale wybrałem inny znak. No i jesteśmy w ruinach.
Come on! For Kvatch!
Oj, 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 nie lubię tych stworków. Ciężko mi się z nimi walczy.
Trzeba je szybko tłuc. Ajajaj, dostałem. Naprawdę nie znoszę tych stworków. Ciężko mi się z nimi walczy i w ogóle. O, ktoś się sprzątnął. To świetnie. Ale te diabołki czy tam impy są takie cienkie, że bezproblemowo. Ale już nam chyba wyrżnęli całe wojsko. Boże, a kto tam poległ? Jakiś zwykły strażnik. O, Dremorę zabili. Coś tu mogę unieść. Z pewnością to weźmiemy. O. Udało się pokonać wszystkich. Dużo było tych łebków takich o małych, których ja nie znoszę. Mam nadzieję, że będzie ich mniej i się będę musiał sam rozwalać. No złaź, Savlian, nie ma czasu. Jeszcze...
You saved my...
Okej, okej. Jeszcze zobaczymy, kto tam zginął.
Farewell.
Tutaj nic ciekawego. Oj, zablokowałem się. Oj Boże, co jest? Okej, udało się wyjść. Tam leży ten trup, to skoczymy szybko do niego. Z niego mogło coś ciekawego wypaść, dlatego warto zobaczyć. Uuu, no i miałem rację. Fajny toporek, drogi. To najwyżej zbierzemy, jeśli nie, nie zdobędziemy innego kirysu do naszej kolekcji. Zawsze lubiłem kolekcjonować te zbroje strażników miejskich. Nie wiem, po prostu mi się to podobało. No to lecimy dalej, nie?
<laughs> We wiped the bastards out! It's safe to pull those people out of the chapel. Let's get in there and make sure they're all right. Come on. This is only the beginning of the battle for Kvatch. We can discuss the next phase once the civilians are safe.
No okej, nazwijmy to bitwą o Kvatch. Chociaż w bitwie bierze, bierze udział trzy osoby, czy tam cztery razem ze mną. No i wchodząc do tej, do kościoła w Kvatch dostajemy informację o Anvil. Ciekawe. Oj, troszkę daszek się zniszczył, widzę.
Report, soldier.
Sir, we're all that's left. Varric Inion, myself, and these civilians.
That's it? There's no one else?
There were others, sir, but they refused to stay put. We tried to convince them it was dangerous, but they left anyway. I guess they didn't make it.
Very well. The area outside the chapel has been cleared, and these people need to be taken to safety. Escort them to the camp south of here at once.
But, sir, I want to help fight.
You will, soldier. Once they're secure, get back here immediately. We'll need every available blade, and there'll be plenty of fighting to go around.
Sir, yes, sir. Civilians, it's time to move out.
Tej fryzury to ona nie miała zbyt ładnej.
Let's go.
You've done it! <laughs> I can't believe it! I didn't really think this would work! Maybe... Oh, yes. We're not done. Not even close. You've come this far with us. I warn you, though, what we've seen so far is... N- Take a few moments to catch your breath and think it over.
Dobra. To tyle na te, z tego odcinka, bo już kończy mi się czas, dlatego pomijałem dialogi. E, dzięki za oglądanie, cześć, czołem i na razie.